Partnerem podcastu o alergiach jest Dyson, producent oczyszczacza z funkcją nawilżania powietrza Dyson P H zero cztery, polecanego dla alergików przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne. Witam w studiu Ładne Bebe. Nazywam się Pola Madej-Lubera. Moją rozmówczynią jest pani doktor Ewa Miśko-Wąsowska, pediatra. Witam serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Pani doktor jest, tak jak powiedziałam, pediatrą, ekspertką od zdrowia małych dzieci, popularyzatorką wiedzy medycznej, znaną z mediów, między innymi z naszego magazynu, ale nie tylko. Dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać o nurtującym wielu młodych rodziców, no i nie tylko młodych, temacie, czyli o alergiach. Pani doktor, może zacznijmy od tego, czym alergie w ogóle są. Co to jest alergia, czym są objawy alergii?
To dobre pytanie właśnie na początek. Alergia to jest taka nieprawidłowa reakcja organizmu na różne czynniki, składniki pokarmu, powietrza, które normalnie nie powinny wywoływać właśnie w nas, w organizmie żadnej reakcji. A tutaj układ odpornościowy zaczyna rozpoznawać te właśnie różne czynniki jako pewien rodzaj zagrożenia i zaczyna z nimi walczyć. Daje różne objawy. To mogą być, może być wyciek z nosa, może być obrzęk w nosie, taki, takie swędzenie nosa, swędzenie spojówek. Czasami dochodzi do kaszlu. Jeżeli to jest alergia pokarmowa, to mogą być różnego rodzaju biegunki, wymioty, mogą być też różnego rodzaju zmiany skórne, przede wszystkim pokrzywki, czyli takie bąble występujące na całej skórze.
Opisała pani tutaj kilka objawów, z którymi się, myślę, większość rodziców zetknęła u dzieci i też pewnie sama doświadczyła. Natomiast to, co mnie zastanawia, to jak możemy odróżnić taki, nie wiem, katarek, który jest zwykłą infekcją, od kataru alergicznego na przykład.
U dzieci bywa to trudne, dlatego że faktycznie, zwłaszcza na początku infekcji wirusowej, kiedy mamy wodnisty katar, może to przypominać objawy alergii wziewnej, gdzie też ten katar jest właśnie taki wodnisty, płynny. Jeżeli takie objawy pojawią się na przykład u dwu, trzy, czterolatka w okresie pylenia, to w pierwszy dzień, pierwsze dwa dni możemy mieć kłopot z odróżnieniem. Ale infekcja jakby rządzi się swoimi prawami i w naturalnym przebiegu infekcji jest tak, że ten katar po kilku dniach zagęszcza się poprzez to, że zbierają się komórki stanu zapalnego w nosie, to właśnie on się robi taki gęsty, zielonkawy, co często niektórzy mylnie mówią, że właśnie, że jest bakteryjny. Ale taka jest naturalna kolej jakby chociażby infekcji wirusowej kataralnej. Natomiast przy klasycznie alergii wziewnej ten katar tak naprawdę przez cały okres jest wodnisty. Śluzówka jest przez cały okres obrzęknięta i właśnie produkuje dużą ilość wodnistego kataru. Tutaj dodatkowo jeszcze takim charakterystycznym objawem jest świąd nosa. Dzieci, które mają właśnie takie alergie wziewne, Bardzo często pocierają nos albo takim ruchem dłonią do góry właśnie i później mamy taką charakterystyczną zmarszczkę poziomą na nosie. Bardzo często też przy alergiach wziewnych dołącza się zapalenie spojówek i one są właśnie takie przekrwione, obrzęknięte i też swędzą.
Mhm. Czy to jest tak, że alergie już towarzyszą dziecku od urodzenia? To jest coś, z czym się dziecko rodzi, czy to się później jakby...
Dziecko może urodzić się z predyspozycjami do alergii. Tutaj może być istotny czynnik genetyczny i wiemy, że jeżeli jedno z rodziców, a już nawet jak dwoje, mają jakąkolwiek alergię, czy w wywiadzie u nich była alergia pokarmowa, czy mają alergię wziewną na pyłki, na kurz, to wiemy, że to dziecko może mieć większe szanse też na rozwinięcie alergii. Nie jest to taki system zero-jedynkowy, że właśnie jak na przykład mama ma alergię, to dziecko też będzie miało alergię właśnie na ten konkretny składnik, ale ma pewną predyspozycję. I tutaj przy alergii muszą, musi zadzieć się kilka jakby takich warunków, że poza tą, tą, tą skłonnością taką wrodzoną są jeszcze różne czynniki środowiskowe, właśnie w jakim środowisku się to dziecko wychowuje.
No właśnie, a co to znaczy czynniki środowiskowe? Na przykład co może spowodować, że się alergia ujawni? Bo też słyszałam o tym, że, że zdrowe dziecko nagle zaczyna mieć objawy alergii wziewnej.
Jednym z takich czynników jest na przykład dym tytoniowy, smog, zanieczyszczenia powietrza. I też wiemy, że dzieci, które mieszkają, rodzą się w rejonach, które są właśnie bardziej zanieczyszczone, mają zdecydowanie więcej alergii niż dzieci, które mieszkają w czystych środowiskach. Także to jest taki właśnie jeden czynnik środowiskowy, o którym wiemy, że, że może zwiększać dodatkowo to ryzyko alergii, rozwoju alergii u dziecka.
Czyli zanieczyszczenie powietrza. Zastanawia mnie jeszcze taka kwestia, bo coraz częściej mówi się o, w, w kwestii zdrowia dzieci o takim powrocie do natury, no prawdopodobnie ze względu na ten wszechobecny smog w miastach. I chciałam zapytać, jak myśli pani, jakie znaczenie w kontekście mm, takiego budowania odporności, no bo skoro alergia jest jakimś zaburzeniem reakcji odpornościowej organizmu, to jak, jak powinni rodzice postępować?
Dokładnie. Mhm.
Czy powinniśmy te dzieci chronić przed patogenami? Może są jakieś e, takie czynniki, które właśnie wzmacniają tę odporność, mimo że są narażaniem, no nie wiem, jakieś bakterie, czy, czy coś, co, co jakby nie, tym dzieciom pomaga zbudować większą odporność i uchronić przed tym rozwinięciem alergii.
No tutaj badania ostatnich lat, i to jest duży nakład rzeczywiście w różnych kierunkach pokazują, że takie sterylne chowanie, bardzo higieniczne wychowywanie dzieci nie jest korzystne pod tym względem.
Układ odpornościowy od początku, tak naprawdę od urodzenia musi zetknąć się z różnymi właśnie czynnikami, ogólnie to nazwijmy, bo to mogą być alergeny, właśnie różnego rodzaju pokarmy, różnego rodzaju właśnie zarazki, takie, też mówimy o tak zwanych mikrobach środowiskowych, czyli na przykład jak dziecko bawi się, przesadzając razem z rodzicem taki dwulatek na przykład kwiatki, to ma do czynienia z tymi mikrobami, które mieszkają w ziemi. I te wszystkie czynniki uczą układ odpornościowy dziecka. One mają wpływ przede wszystkim na tak zwane komórki regulatorowe, które właśnie regulują w dobrą stronę układ odpornościowy, żeby on uczył się rozpoznawać to, co jest zagrożeniem prawdziwym, czyli na przykład właśnie bakterie typu pneumokoki, meningokoki, od tego, co nie jest szkodliwe dla naszego organizmu, czyli chociażby właśnie pyłki, nie wiem, brzozy, olchy, tak przykładowo. Ale taki rzeczywiście sterylny chów nie jest dobry. No oczywiście też nie chciałabym zasugerować takiego życia w brudzie, bo to gdzieś ten zdrowy rozsądek trzeba zachować. Wiemy, że choroby w dużej mierze, w około osiemdziesięciu procentach przenoszą się przez dłonie, więc to ten nawyk mycia dłoni, to uczenie dzieci mycia dłoni od początku, od kiedy jakby ich umiejętności na to pozwalają, jest istotny. Ale też pozwalajmy właśnie bawić się, przebywać ze zwierzętami, odwiedzajmy gospodarstwa rolne w wakacje czy w weekendy, jeżeli mamy taką możliwość. Korzystajmy z wypadów do lasu, właśnie z tych zabaw wszystkich w ziemi. No dzieci pewnie intuicyjnie, przecież i z czasów naszego dzieciństwa robiliśmy te wszystkie zupki, babki, tak, z piasku, z liści i tak dalej. I to jest właśnie taki naturalny sposób, kiedy ten układ odpornościowy może się trenować. Były też badania w Kalifornii, które pokazały, że na dużej grupie dzieci, około tysiąc dwieście dzieci brało udział w tym badaniu, że te dzieci, które w pierwszym okresie życia wychowują się z psami, ale takimi psami biegającymi wszędzie, czyli nie kanapowcami, ale psami, które wybiegają się po podwórku, po lesie, po łące i przyniosą do domu właśnie różne na sobie mikroby, patogeny, to te dzieci też są zdrowsze, mają mniejsze ryzyko rozwoju astmy, alergii. I, i to też te badania pokazywały, że kurz w domu takich dzieci zawiera, jest jakby bogatszy w różne te mikroby środowiskowe. Czyli to jest ten czynnik, który stymuluje układ odpornościowy.
Czyli czy możemy rozróżnić te patogeny, czy te elementy, które stymulują układ odpornościowy dziecka, na takie, które mogą je wesprze-, mogą wesprzeć ten układ w, w takim rozwijaniu się prawidłowym i na takie, które są ewidentnie szkodliwe, bo jak rozumiem, ekspozycja na smog w żadnym przypadku nie jest czymś dobrym, prawda?
Absolutnie, absolutnie. I, i też mówi się w ostatnich latach o alergii wręcz na smog.
Przy czym o ile możemy zacząć, to jeszcze pewnie do tego dojdziemy, odczulanie na różne inne alergeny typu brzoza, to na smog nie ma czegoś takiego jak odczulania, więc żadna ilość smogu nie jest korzystna dla naszego zdrowia.
Dobrze, a może mogłybyśmy sobie teraz wymienić takie no, ewidentnie szkodliwe rzeczy, których po prostu za wszelką cenę należy unikać, czyli rozumiem, dym tytoniowy, smog,
Dym tytoniowy to pierwsza chyba najważniejsza rzecz, dokładnie smog.
a takie rzeczy, które w, w domu na nas gdzieś tam czyhają, na nasze dzieci.
Bardzo, bardzo uważałabym na różne środki takie chemiczne do czyszczenia. Czyli jakby tutaj dodatkowo w tej całej higienie, jakby poza tym, że czyścimy przestrzeń dokładnie z różnych patogenów, z którymi potencjalnie to dziecko mogłoby mieć kontakt i właśnie uczyć się, to dodatkowo to są wszystko czynniki drażniące, które mają też wpływ na barierę naskórkową, na śluzówkę, jeżeli chodzi o drogi oddechowe, śluzówki nosa, śluzówki oskrzeli.
Właśnie, bo tak lubimy dezynfekować, prawda?
I to też jest czynnik drażniący, który może właśnie sprzyjać rozwojowi alergii.
Czyli to nie jest tak, że na przykład chemia gospodarstwa domowego, jakieś takie silne środki odkażające, czy nie wiem, słyszałam też o, o lakierach do włosów, czy produktach z formaldehydami takimi ko- kosmetyczne, prawda?
Tak, tak.
No lubimy sobie malować paznokcie, to wszystko gdzieś tam fruwa w domu. To nie jest tak, że te substancje stymulują nasz układ odpornościowy i również układ odpornościowy dzieci, tylko one go, one podrażniają śluzówkę i powodują...
Dokładnie. W tym, w tym mechanizmie, tak, w takim mechanizmie drażniącym, więc e, nie jest to oczywiście korzystne.
Mhm.
Też nie chciałabym jakby, żeby popadać w skrajność i żeby totalnie nie używać e, żadnych produktów, ale żeby mieć tą świadomość i raczej szukać e, właśnie tych produktów, które są delikatniejsze. Wszędzie, gdzie możemy korzystać e, właśnie ze zwykłej szmatki, ściereczki z wodą, to korzystajmy z tego, e, a, a jak najmniej właśnie takiej chemii.
Czy jeżeli chodzi o alergię, czy na to można się jakoś przygotować? Zastanawiam się, czy mamy, które nas słuchają, oglądają teraz, mamy, które dopiero spodziewają się dziecka, mogą zrobić coś, żeby zminimalizować ryzyko właśnie wystąpienia czy rozwinięcia alergii u swoich jeszcze nienarodzonych dzieci?
Jeden z czynników to rzeczywiście narażenie na ten dym tytoniowy, o którym już wspominałyśmy. W miarę możliwości unika, unikać takiego biernego palenia. No już nie wspomnę o, o czynnym, ale to chyba <laughs> dokładnie to już do zamierzchłych czasów należy.
Nie, to chyba już nie wiem. <laughs>
Właśnie jak najczęstsze wypady w rejony, które są czyste. Myślę, że też korzystanie właśnie z takiej możliwości oczyszczania pomieszczeń w swoich domach, w których możemy taki azyl zrobić, gdzie chociaż przez kilka godzin dziennie będziemy w takim czystym powietrzu. To, co też mogłoby pomóc, to Taka urozmaicona, zdrowa dieta. Też były badania w Wielkiej Brytanii, które pokazywały, że mamy, które spożywają dużo żywności wysoko przetworzonej, czyli takiej z dużą ilością konserwantów, barwników, no to co rozumiemy właśnie przez żywność wysoko przetworzoną, rodzą dzieci, które później mają większe ryzyko alergii niż te mamy, które no, dużo zdrowiej się odżywiały. Także to są chyba te czynniki, na które mamy wpływ, jakby żyjąc właśnie w dwudziestym pierwszym wieku.
Mhm. No, to jest bardzo ciekawe, co pani powiedziała, bo y, odnoszę wrażenie, że y, nie wiem, czy to jest kwestia diagnoz, y, ale w ostatnich latach y, jest coraz więcej dzieci, y, z, y, które do, wymagają opieki y, alergologów i jakiejś interwencji medycznej. Y, czy to jest tak, że to jest jakaś choroba cywilizacyjna, czy, czy, czy właśnie to wynika z stylu życia?
Tak, można powiedzieć, że to jest choroba cywilizacyjna i te zmiany, które w przemyśle, w ogóle w naszym środowisku zaszły jakieś czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, w sumie są już nie do cofnięcia. I to jest ten okres, od którego zaczynamy obserwować takie stopniowe narastanie właśnie występowania alergii u dzieci, u dorosłych też, bo alergia może się objawić tak naprawdę w każdym wieku, też u osoby dorosłej. Także
Zaraz, czy ja dobrze rozumiem, że może być tak, że na przykład dziecko, nie wiem, poszło do szkoły, do tej pory żadnych objawów alergii nie miało i nagle dostaje kataru, łzawienia i tak dalej?
tak, może też tak się zdarzyć. Właśnie alergia może wystąpić w każdym wieku. <clears throat> W samym mechanizmie alergii mamy do czynienia jakby z takim powtarzającym się kontaktem z alergenem. Czyli to nie jest tak, że dziecko pierwszy raz się zetknie z jakimś pyłkiem, nie wiem, właśnie z kurzem, z zarodnikami pleśni i będzie miało od razu reakcję alergiczną. Tylko właśnie taki powtarzający się kontakt w pewnym momencie może sprowokować wystąpienie objawów alergii. I różne rzeczy mogą mieć na to wpływ, jak osłabiona odporność w danym momencie. U kobiet czasami właśnie po porodzie alergie mogą się ujawniać, kiedy ta gospodarka hormonalna też wpływa na nasz układ odpornościowy. Także dokładnie w każdym wieku możemy mieć do czynienia z takimi nowo pojawiającymi się alergiami.
Czyli jednym słowem trzeba monitorować e, sytuację <laughs> przez cały czas na bieżąco.
Tak, i na bieżąco obserwować, jeżeli coś nas niepokoi, to też nie jest tak, że jeżeli dziecko właśnie w pierwszych pięciu latach życia nie miało żadnych objawów alergii, to już nigdy jej nie rozwinie.
Mhm.
Także wszelkie te objawy właśnie, o których rozmawiałyśmy na początku, monitorujemy i konsultujemy z lekarzem.
Dobrze, porozmawiajmy teraz o sytuacji, kiedy już wiemy, że nasze dziecko jest alergikiem. Skupmy się może na dzieciach starszych. Powiedziała pani, że warto oczyszczać powietrze w domu, Również, żeby też no, nie popadać w skrajność, jeżeli chodzi o, o unikanie kontaktu z, z takimi czynnikami pochodzącymi z natury, które stymulują układ odpornościowy, no ale rozumiem, że jak już ktoś ma stwierdzoną alergię na pyłki czy, czy roztocza, no to powinien w określony sposób dbać o środowisko, w którym dziecko przebywa. Czy mogłaby pani doktor powiedzieć, jak powinien wyglądać pokój takiego małego alergika, który ma stwierdzoną alergię wziewną?
Zależy właśnie, na co jest ta alergia, bo jeżeli jest to alergia sezonowa i teraz właśnie mamy sezon pylenia, gdzie po kolei różne drzewa pylą, zaraz będą pyliły trawy, później jesienią mamy zarodniki pleśni. To tak naprawdę właśnie też jest to wtedy problem sezonowy i tutaj, jeżeli chodzi o pokój takiego dziecka, to w okresie pylenia na dany alergen, na który dziecko jest uczulone, to raczej nie wietrzymy pomieszczeń albo wietrzymy te pomieszczenia na przykład po deszczu, unikamy otwierania okien, kiedy są takie słoneczne, wietrzne dni, bo wtedy tych alergenów, rzeczywiście tych pyłków w powietrzu się unosi więcej. No zdecydowanie korzystne jest właśnie korzystanie z oczyszczaczy powietrza z filtrem HEPA, ponieważ one jakby oczyszczają właśnie nie tylko z zanieczyszczeń typu smog, ale także z różnych pyłków, też z wirusów. Także no, ma to na pewno...
A roztocza to też jest chyba taki e, popularny.
Tak, roztocza to z kolei jest alergen całoroczny. Roztocza kurzu domowego, takie małe żyjątka, które rzeczywiście żywią się tutaj i kurzem i, i w, no, to, to jest alergen, którego bardzo trudno się pozbyć, więc tutaj to oczyszczanie ma przeogromne znaczenie. Ale także odpowiednia higiena, czyli na przykład pranie pościeli dziecka przynajmniej raz w tygodniu w temperaturze sześćdziesiąt stopni. Unikanie takich przedmiotów, które będą ten kurz gromadziły, czyli żeby było jak najmniej pluszaków. <laughs> Może nie to, żeby w ogóle, ale żeby było ich jak najmniej. Właśnie częste czyszczenie powierzchni, ale mokrą właśnie ściereczką, żeby było jak najmniej chemii.
A takie pluszowe dywany też rozumiem, że są niewskazane, chociaż dzieci to uwielbiają.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Także e, mamy pewne sposoby, które pomagają łagodzić te dolegliwości. I roztocze w ogóle jest takim e, nieprzyjemnym alergenem, ponieważ e, jest bardzo, my to nazywamy astmogennym, czyli jakby w przyszłości może też prowadzić do rozwoju astmy i jeżeli ta alergia jest dość nasilona w jakimś znacznym stopniu, to rozważamy właśnie odczulanie u dzieci starszych. Także tak, tak.
No właśnie, wspomniała pani o odczulaniu. Proszę powiedzieć coś więcej. Czy to jest jakaś metoda wyleczenia z alergii?
Może nie tyle wyleczenia, ale nabycia tolerancji, że organizm dziecka czy osoby już później dorosłej, która jest uczulona na konkretne alergeny i ta alergia jest uciążliwa, bo czasami jest tak, że to jest właśnie sezonowa alergia, kiedy No dla przykładu pyli brzoza, dziecko ma przez kilka tygodni katar, który nie jest może bardzo uciążliwy i jesteśmy w stanie kontrolować te objawy, czyli łagodzić stosowaniem leków przeciwhistaminowych, ewentualnie sterydów donosowych w niewielkiej dawce. To to odczulanie też może nie być konieczne, ale jeżeli te objawy są już uciążliwe, to zaczynamy odczulanie, czyli fachowo mówiąc immunoterapię, kiedy podajemy w rozcieńczeniach właśnie alergen, który dziecko uczula w takim okresie, nazwijmy okołosezonowym, żeby przyzwyczajać organizm, żeby on właśnie zaczynał tolerować, uczyć się na takich malutkich dawkach, że to nie jest nic groźnego dla organizmu.
Zastanawiam się, czy, czy można jakoś uniknąć tego etapu, bo to jednak no brzmi jak taka spora ingerencja już medyczna, prawda? I, i to odczulanie, i sterydy na co dzień, no chyba każdy rodzic wolałby nie musieć w ten sposób sobie radzić z alergią.
To od razu chciałabym zaznaczyć, że no bo jest coś takiego rzeczywiście jak sterydofobia i na co dzień się z tym spotykam.
O.
Tak, e, naprawdę jeżeli chodzi o te sterydy donosowe, czy nawet sterydy, które podajemy dzieciom w astmie, jak już mają rozwiniętą astmę, czyli taki stan zapalny w oskrzelach, w tych niższych drogach oddechowych, e, te dawki naprawdę nie są duże.
<laughs>
E, I okazuje się, że regularne podawanie tych niewielkich dawek, na przykład dla dziecka, które ma astmę, ale jest w stanie uchronić przed zaostrzeniem. A w zaostrzeniu mamy do czynienia bardzo często z dusznością, z problemem z oddychaniem. I to jest stan, który może być wręcz zagrożeniem życia. Kiedy dziecko w szpitalu jest leczone sterydami dożylnymi, to ta jedna dawka sterydu dożylnego przeważa kilku czy nawet kilkunastomiesięczną dawkę podawania tych sterydów wziewnych, które są rozłożone wtedy w czasie, niejednorazowo. Także wtedy, kiedy trzeba, to rzeczywiście zdecydowanie lepiej jest stosować je w leczeniu, bo działają właśnie przeciwzapalnie i jednak pomagają kontrolować tą chorobę.
I jednocześnie, jeżeli dobrze zrozumiałam, mówi pani doktor, że warto się wspomagać taką, takim obserwowaniem czujnym tego, co się dzieje z dziećmi, prawda? I też unikaniem tej szkodliwej chemii, nazwijmy to kolokwialnie, po prostu, która jest dookoła nas.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. To też jest tak, że właśnie ta chemia jak uszkadza barierę naskórkową, to bardzo często do alergizacji dochodzi właśnie przez uszkodzoną skórę.
Mhm.
Przez ten taki pierwszy kontakt właśnie w skórze i organizm zaczyna właśnie, no coś jest nie tak, zaczyna rozpoznawać, że jest jakiś, jakiś rodzaj zagrożenia i następny kontakt może być już bardziej intensywny.
Mhm. Tak, bo rozmawiałyśmy jeszcze tutaj przed rozpoczęciem audycji, że też takie choroby dermatologiczne w zasadzie już, czy, czy autoimmunologiczne, takie jak atopowe zapalenie skóry, też mogą być leczone podobnie do alergii i też zaleca się wówczas oczyszczanie powietrza i unika dokładnie te same zalecenia.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Wiem, że są.
To jest też tak, że, że zanieczyszczone powietrze, um, właśnie cały ten smog może oblepiać wręcz pyłki na przykład roślin. One wówczas stają się takie cięższe, bardziej lepkie i do takiej skóry się zdecydowanie łatwiej, lepiej przyczepiają, trochę jak taki rzep. I rzeczywiście ta reakcja alergiczna układu odpornościowego może być silniejsza. I podobnie jest właśnie ze śluzówkami, że one mogą się łatwiej przyczepiać do śluzówek. Do śluzówek, które i tak już mogą być podrażnione, uszkodzone właśnie poprzez zanieczyszczone powietrze. Więc jakby no też tutaj upatrujemy, że dlatego te dzieci, które mieszkają jednak w rejonach bardziej zanieczyszczonych, że właśnie w tym mechanizmie mają większe ryzyko alergii, bo ta alergia się szybciej i łatwiej rozwija.
Rozumiem. Bardzo pani dziękuję za szczegółowe wyjaśnienie tego tematu. Bardzo było miło tutaj porozmawiać, także no mam nadzieję, że udało nam się zawiły temat alergii wziewnych troszeczkę tutaj rozwikłać dla naszych obserwatorek. No i no cóż, pozostaje chyba mieć nadzieję, że w tym roku pyłki wiosenne nie będą aż tak szkodliwe <laughs> dla dzieci.
Tak, jest dość, dość zimno rzeczywiście.
No właśnie.
Jak jest chłodniej, to e, dzieciom i w ogóle osobom z alergią wziewnymi jest troszkę lepiej. E, aczkolwiek to taka też ciekawa e, sprawa, że w ostatnich latach, kiedy obserwujemy coraz cieplejsze wiosny, ogólnie cieplejsze lata, ten sezon pylenia się wydłuża, e, więc jednak te alergie są bardziej nasilone, jakby tak jednak z roku na rok bardziej obserwujemy, e, no, że to jest dokładnie.
Dłuższa wegetacja, chcielibyśmy słońca, ale kosztem właśnie niestety tego, że natura nas troszkę atakuje.
Dokładnie.
Dziękuję jeszcze raz za spotkanie i mam nadzieję do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
<laughs>